To chwilę jeszcze musi potrwać.
Nie, tak, to nie, to chyba.
<laughs> To nie to? Chyba długo. Poczekaj. A, Grzesiu, znalazłem coś twojego.
Nie wiesz, do czego, nie wiesz, do czego to służy, co?
Proszę bardzo.
Jak mojego?
Twój, z Omei. No chyba że Karola. Jak będziesz gotowy, to...
No, stój, stój, no, nawijaj.
U mnie na kanale będziecie mogli zobaczyć wywiad z tym panem. Zapytamy go o rozwiązania, jakie stosują w Portugalii strażacy. Także zapraszam do materiału, który pojawi się za jakiś czas na kanale. Witam was serdecznie, ja jestem Adrian Socha, a to jest kolejny materiał filmowy na moim kanale. W dniu dzisiejszym relacja z warsztatów resqtec, które odbywają się na poligonie Szkoły Aspirantów Państwowej Straży Pożarnej w Krakowie, a poligon mieści się w Kościelcu. Za mną, jak widzicie, odbywa się właśnie prezentacja sprzętu marki resqtec. Oczywiście wszelkie nowinki techniczne przedstawiają strażacy zawodowi z Portugalii. Jest to Diogo i oczywiście Renat, którzy są tutaj zaproszonymi gośćmi. Podróżują po całej Europie, przedstawiając właśnie ciekawe nowinki techniczne, sprzętowe, a także pokazują nowatorskie metody prowadzenia działań z zakresu ratownictwa technicznego. W dniu dzisiejszym, w tej dzisiejszej relacji postaramy się Wam to przedstawić.
She ain't mine, but she look fine. Gonna take some time, gonna make her mine, gonna make her mine. I'm the man, I got the plan. When it hits the fan, do all I can, do all I can. When she lets her hair down.
Renat właśnie przedstawia fajne zastosowanie. Sam mówi o tych wężach powietrznych jako węże powietrzne przeznaczone dla strażaków. Nie dla piekarzy, nie dla hydraulików, ale dla strażaków. I wspomina tutaj o bardzo fajnym zabezpieczeniu. Zobaczcie, mamy tutaj możliwość połączenia oczywiście tych węży, ale jeżeli chcemy odblokować, jest pierwszy stopień i musimy drugi raz odblokować, żeby móc wyciągnąć całkowicie złączkę ze złączki. Dzięki temu mamy pewność, że nie dojdzie do przypadkowego rozłączenia. Jak wiecie, chodzi o bezpieczeństwo, czyli kiedy podnosimy jakiś ładunek, przypadkowe rozłączenie takiego przewodu mogłoby się skończyć bardzo, bardzo niedobrze. Dlatego mamy właśnie te dwie pozycje, podwójne zabezpieczenie, czyli strażakoodporne.
And she looks in my eyes. She's in the groove now. Gonna make her mine. I've got to move now.
Drodzy widzowie, chciałbym Wam pokazać rozwiązanie, o którym
Lift the load without stabilization.
Czyli podstawowa zasada, jeżeli coś podnosimy, każdorazowo musimy mieć stabilizację.
tutaj właśnie Renat mówił. Czyli mamy zestaw poduszek, mamy na wierzchu talerz.
Nie ma podnoszenia obiektów bez stabilizacji.
Talerz ten powoduje, że powierzchnia styku poduszki z przedmiotem podnoszonym jest dużo większa.
Okay? So we can use for stabilization the cribbing, the blocks, or we can use struts also.
Dzięki czemu mamy większą stabilność zestawu zachowaną.
Do stabilizacji możemy użyć albo klocków, linów, albo właśnie prezentowanych tutaj podpór.
Zobaczcie, przyłącza węży są na obrotowych takich końcówkach, dzięki czemu wąż nam będzie pracował.
Okay? So this is pneumatic struts, okay?
Tak jak Wam mówiłem, podwójne zabezpieczenie, które zostało już zaprezentowane w czasie odpinania króćca węża.
They work with air inside and they are not designed to lift things, but to follow the load, to do stabilization, okay?
Oczywiście możemy też zastosować dodatkową wstawkę węża powietrznego z zamknięciem, dzięki czemu możemy cały zestaw rozpiąć, pozostawiając powietrze w poduszkach.
Są to podpory pneumatyczne, w środku jest powietrze, jednak nie są zaprojektowane do podnoszenia, a tylko i wyłącznie do stabilizacji i do podążania za ładunkiem.
Ciekawostką jest jeszcze dołączony do zestawu
Okay?
taka mata gumowa, która powoduje, że możemy postawić cały zestaw na ziemi
If we want to lift something with a strut, it should be a hydraulic strut.
i nie uszkodzi się nam ten zestaw od jakichś tam elementów, które mogłyby się znajdować na poziomie gruntu.
Jeżeli chcemy coś podnosić podporami, powinny być podpory wtedy hydrauliczne, służą nam.
Co do zdolności technicznych, ta poduszka, która jest niżej, ma udźwig 70 ton, ta wyżej 26 ton.
On top, you can press it, it will lock them down for your safety. It will only unlock when you go less than 30 kilos on top.
Oczywiście cały zestaw ma tyle udźwigu, co najsłabsze jego ogniwo, czyli ta poduszka 26-tonowa.
Also,
Pracują pod ciśnieniem 12 bar. Witam Was serdecznie, ja jestem tutaj z Jackiem. Jesteśmy w przyczepie marki resqtec z wyposażeniem, które podróżuje po całej Europie. Pewnie jesteście ciekawi, co na takiej przyczepie się znajduje. Oczywiście część sprzętu już została zaprezentowana, ale postaramy się Wam pokazać. Zobaczcie, na zdjęciach, na ujęciach zobaczycie tego typu podpory. Podpory są świetne. Oczywiście tutaj Renat tłumaczył, jaka jest ich przewaga konkurencyjna. Myślę, że warto tu wspomnieć o zabezpieczeniu. Stopa nie jest w stanie się wypiąć, jeżeli na podporze jest przynajmniej 30 kg.
Tak jest.
Co tutaj jeszcze mamy z takich ciekawych rozwiązań?
Przede wszystkim bardzo wysoka nośność tych podpór, bo to jest aż 15 ton i wszystkie wartości podawane są przy współczynniku bezpieczeństwa 4 do 1, czyli teoretycznie taka podpora jest w stanie przenieść aż 60 ton. Dodatkowo jest zaprojektowana w ten sposób, tak jak tutaj kolega wspomniał, nie da się zwolnić, jeżeli jest obciążona. Dla naszego bezpieczeństwa, jeżeli przenosi obciążenie, nie da się zwolnić. Jeżeli jest nieobciążona, możemy ją swobodnie złożyć. Występuje w 5 rozmiarach, cały szereg różnych przedłużek.
I jak możemy, na jaką wysokość możemy zbudować, z ilu elementów?
Maksymalna wysokość przedłużek to jest 1,20 m z nie więcej niż dwóch przedłużek, czyli musimy zachować te dwa elementy.
Tak, oczywiście. Okej, mamy tutaj jeszcze wiele innych ciekawych sprzętów, ale ja bym chciał zwrócić uwagę na te klucze multitoole. Co to jest?
Tak, jest to klucz zaprojektowany pod kątem kompatybilności z całym zestawem, czyli mamy tutaj sześciokąt, w którym możemy mocować wszystkie korki łączące do poduszek, jak i do podpór pneumatycznych. Mamy tutaj zbijak do szyb, mamy możliwość przypięcia sobie tego narzędzia do pasa oraz mamy świetne narzędzie do usuwania wszelkich uszczelek w samochodach osobowych.
Rozumiem, dziękuję. To teraz byśmy przeszli jeszcze na zewnątrz i pokazali wyposażenie.
Jasne.
Jesteśmy już na zewnątrz, jak widzicie, jest tutaj sprzęt, mamy tutaj elektryczne narzędzia hydrauliczne, mamy tutaj podpory, oczywiście poduszki, które są hybrydowe, tak jak być może już wiecie, w polskim pożarnictwie rozeznajemy podział poduszek na takie, które są rozpierające i podnoszące, wysokie ciśnienie, niskie ciśnienie. Tutaj mamy połączenie poduszek jednych i drugich, czyli hybrydowe. Mamy dość wysoką wysokość podnoszenia przy wysokim ciśnieniu i dużym udźwigu. Na jaką wysokość trzy poduszki podniosą?
W zależności od modelu, ponieważ mamy model NT2, który ma 24 cm wysokości, model NT, NT4 oraz NT8, czyli w zależności od kombinacji, ale w przypadku dwóch poduszek, które były tutaj łączone, mamy niespełna metr.
Tak. Tak. Niespełna metr. Także mamy tak, metr i mamy 26, jak dobrze pamiętam, ton na tej mniejszej poduszce udźwigu.
Czyli jest to rozwiązanie niespotykane właściwie. Ton.
Także rozwiązanie bardzo fajne. Warto wspomnieć, że mają też taki sferyczny, owalny kształt. Dlaczego?
Dlatego, ponieważ w swojej strukturze posiadają na stale zatopiony metalowy pierścień, metalowy krąg, który powoduje, że przy pełnym napełnieniu ona zachowuje swój owalny kształt, czyli dzięki czemu zachowuje bardzo wysoki udźwig dzięki dużej powierzchni przylegania do podnoszonego obiektu.
Świetne informacje, Jacku, ja Ci bardzo dziękuję. A drodzy widzowie, jeżeli byście chcieli poznać więcej szczegółów, zapraszamy w przyszłości na kolejne edycje warsztatów resqtec, które organizuje Safe Tech, dystrybutor tego sprzętu w Polsce.
Dziękuję.
Na pewno warto. My przechodzimy do założeń, które będziemy realizować przy użyciu tego sprzętu. Powiemy Wam, jak się on sprawuje.
Mamy tutaj położony na boku autobus, który uległ wypadkowi. Strażacy mieli za zadanie zastabilizować podporami ten autobus i unieść go za pomocą właśnie poduszek, które wcześniej widzieliście, tych poduszek hybrydowych. Oczywiście wykonali to bez instrukcji, według własnego uznania. No i teraz przedstawiciele z Portugalii, strażacy, podsumowali, co zostało dobrze wykonane, co zostało źle wykonane. No jeżeli chodzi o takie główne sugestie, to pojawiła się opinia dotycząca umiejscowienia podpór w oknach, że uniemożliwią ewakuację osób poszkodowanych. Też można by było zastosować podpory w miejscach, gdzie konstrukcja autobusu jest silniejsza, czyli choćby nawet na jego krawędziach. To są takie pierwsze uwagi. Oczywiście resztę zostawiam dla osób, które brały udział w warsztatach. Ok, perfect. Thank you. Drodzy widzowie, ja jestem tutaj z Wiolą. Wiola przyjechała do nas skąd?
Z Warszawy.
Z Warszawy, także kawałek drogi. Reprezentuje markę Safe Tech, która no, dzięki właśnie tej marce mamy dzisiaj przyjemność wziąć udział w warsztatach. Co się dzisiaj działo?
Dzisiaj gościliśmy bardzo fajnych ludzi z grup specjalistycznych, poszukiwawczo-ratowniczych i ratownictwa technicznego. Próbowaliśmy dla wielu nowy sprzęt firmy resqtec, nowe rozwiązania, nowe technologie. Myślę, że to jest dosyć ciekawe. Ciekawe są idee techniczne. Myślę, że wielu jest zadowolonych.
Ja osobiście jestem bardzo zadowolony z założeń, które były realizowane, bo jako strażak mogłem zwiększyć swoją wiedzę odnośnie właśnie działań z ratownictwa technicznego, że tu mówimy o ratownictwie technicznym związanym ze zdarzeniami drogowymi, czy też o ratownictwie technicznym w działaniach związanych z budowlanką.
Tak, za nami partia, czy część związana z gabarytami. Za chwileczkę przechodzimy na budynek, gdzie będziemy robić stabilizację różnych partii, także zostańcie z nami, żeby zobaczyć więcej.
Dokładnie tak. Pozdrawiamy serdecznie. Drodzy widzowie, zobaczcie, tutaj jest moja torba sprzętowa, w której przewożę zwykle środki ochrony indywidualnej, czyli ubranie specjalne. Już Wam odsunę, żebyście mogli zobaczyć, jak ona wygląda. Mamy ubranie specjalne, mamy hełm, w bocznej kieszeni z taką siateczką mamy buty.
Są koszulki, jest kominiarka, są rękawice techniczne, są rękawice do działań związanych z działaniami gaśniczymi, także wszystko to, co jest potrzebne w tej torbie, się znajduje. Ja już jadę w kolejne miejsce. Pogoda nam dopisuje, mamy środek lata, także jest bardzo ciepło, myślę, że około 30 stopni. Jak Grzesiu myślisz?
No więcej, więcej pewnie.
Więcej, więcej, także cieplutko jest, atmosfera gorąca, dlatego ja dzisiaj w takim lżejszym stroju, ale za chwilę troszeczkę sauny, czyli ubiorę na siebie ubranie specjalne. Drodzy widzowie, jak widzicie, ja już się przygotowuję do ćwiczenia, jakie teraz będziemy realizować. To jest zagadnienie z ratownictwa technicznego, dokładnie budowlanka. Będziemy stabilizować budynek. To wszystko przy użyciu sprzętu, które w dniu dzisiejszym jest dostępny. Ja wyciągam ze swojej magicznej torby magiczne rzeczy. Przy okazji chciałbym Wam pokazać naszą nową naszywkę zespołową. Część z Was oczywiście, która śledzi mnie na Instagramie, Adrian Socha, zna już tą naszyweczkę. Zobaczcie, tak ona się prezentuje. Dajcie znać w komentarzu, czy Wam się podoba. Do zdobycia przy współpracy z nami oczywiście. Kurteczka założona i biorę hełm i lecę, bo już jesteśmy troszkę spóźnieni. Tak to jest, jak się jest uczestnikiem i też realizuje się medialnie wydarzenie, żeby było jak najlepiej ofotografowane i sfilmowane. Gdybyście w przyszłości potrzebowali naszego wsparcia w tym zakresie, możecie liczyć i na jedno, i na drugie. A i najważniejsze, nie zapomnijcie wziąć ze sobą wody, bo jest naprawdę gorąco, a odwodnić się w ubraniu specjalnym naprawdę nie jest trudno.
Zrealizowaliśmy pierwsze zadania z zakresu ratownictwa technicznego przy użyciu oczywiście tych podpór. Za mną jest column gantry. Jakby to nazwać w języku polskim? Nie wiem, ale widzicie na załączonym obrazku. Przy użyciu trzech kolumn podpór zastabilizowaliśmy tutaj sufit. Mamy również stabilizację nadproża. Ciekawostką jest oczywiście te podpory rozsuwamy mechanicznie przy użyciu siły własnych rąk. Oczywiście mają również gniazda, gdzie możemy zasilić je powietrzem. Nie jest to potrzebne w tym przypadku, już stabilizacja spełnia swoją rolę, ale gdybyśmy potrzebowali jakby te podpory unieść za pomocą powietrza, możemy to zrobić. Drodzy widzowie, zobaczcie, za mną jest realizowane dalej założenie z budynkiem z zakresu ratownictwa technicznego budowlanka. Mamy tutaj ustawione przypory, breakery w ciekawym, nietypowym rozwiązaniu, czyli stabilizacji narożnej budynku. No, myślę, że dla znawców tematu jest to nie lada gratka, bo nie występuje to dość często w jakichkolwiek materiałach dydaktycznych czy też szkoleniowych. W dniu dzisiejszym możemy to przetestować własnymi rękoma. Witam Was serdecznie, z tej strony Adrian and
Renato.
Renato przyjechał do nas z Portugalii, jest strażakiem. Ja dzisiaj z nim porozmawiam. Wymieniliśmy się naszywkami, Socha Team and your organization.
Heavy Rescue Portugal.
Okej. Przyjechali do nas z Portugalii i przeprowadzili warsztaty. First of all, I thank you for today.
Okay.
It was very good. It's first time in Poland?
Yes, it's my first time in Poland. I am enjoying it. The people receive us in a very friendly way, and we find out a group of firefighters very enthusiastic and motivated to work with us.
Earlier I saw your uniform. It's specific in your country.
Our uniform, it's a personal protective equipment. We just attach some patches there.
With our brand, resqtec, but also with Heavy Rescue Portugal.
Yeah.
We work in partnership. As you know, resqtec is a rescue company, rescue that produces rescue equipment, heavy rescue equipment, and also aircraft recovery equipment. resqtec exists since 1974. Its headquarters is in Lisse, in the Netherlands, and we cooperate with resqtec for more than 10 years. Heavy Rescue Portugal, it's a small training company. We act very professionally. You can visit us in our website and you can see the type of trainings that we do. We have the passion for rescue and we try to specialize ourselves in trucks, buses, trains, structural collapse, rescue in a trench, everything that requires technical rescue.
You are very experienced firefighter. What is your firefighting history?
So I started in 1991 as a cadet in a fire brigade in a small village near Lisboa. I tried to go further in my career. Then I joined our National Civil Protection Service, where I work for more than 20 years. And I continue to develop my career as a firefighter. And then in 2005, I joined the Fire Brigade of Odivelas. It's a big city near Lisboa, where I continue my work until 2015, 2016, I believe. And then at this time, I only do trainings and I try to develop my skills as a technical rescuer.
Thank you. In your country, Portugal, are special firefighter school?
Yes, Portugal have a national firefighting school where people from all over the country and from this means Portugal as a part of the European continent and also from our islands join there for the trainings that they have, for the training courses, since the training for the command level, the fire chief level, and for firefighters also.
Your life is your passion.
Yes, I do. That's why I changed. Since 1 October, I decided to join the resqtec team because this is really what I like to do.
And I'm happy with it.
How many countries did you visit to trainings?
To be honest, I don't know the number of countries, but we already had been in, of course, Portugal, Spain, France, Slovakia, the Czech Republic, here in Poland, our first time, in Taiwan also. I don't know if I missed something else.
Me and my team, we are very happy to meet you today. I very, very thankfully for you, for your knowledge.
Okay. Thank you for receiving us in a good way. And it's always a pleasure to share what we know. We don't know everything. We are always learning, and today was a day where we share a lot of experiences. And I believe that when we share experiences, we have a better end, and we always learn in the end.
Beautiful words. Maybe in future we will be able to meet together in your country.
Of course, the invitation is made. If you want to visit us in our training center, it will be a pleasure.
Thank you very much.
Thank you. Thank you.
Dzisiejszego materiału nie zrealizowałem sam, ze mną jest dzisiaj Grzesiu Green Ram Production, polecamy, Omaha do nas właśnie z tyłu za kamery. Jest też Rafix, Rafix właśnie opala prawą rękę, bo lewą już ma spaloną totalnie. Rafix, podłoga Socha Team na Instagramie, Grzesiu Freelancer, Green Ram Production na Instagramie. Zapraszamy też na profile pozostałych członków Socha Team. Ja Wam dziękuję, że byliście ze mną. Przypominam Wam, że wszystko to, co robimy, realizujemy non-profit dla Was, także zapraszamy Was do wsparcia na Patronite. Zapraszamy też do współpracy marki i firmy. Pojawia się to coraz częściej, zapytań jest coraz więcej, także powiem, kto pierwszy, ten lepszy, żebyśmy mogli to wszystko zrealizować, bo materiału jest bardzo dużo. Ja się z Wami żegnam, życzę Wam wspaniałego dnia lub wieczoru. Trzymajcie się, cześć!